Witam was, moi mili, w kolejnym odcinku z gry Dead Island. Ja jestem Wojtek i oczywiście widzimy się na kanale Primus. I co, kontynuujemy dalej nasze misje. Żeby nie szukać dalej. Mamy tu już Majka przed sobą.
Some fucking vacation, huh?
Porozmawiajmy sobie z Majkiem, co ma nam do zaproponowania.
I can help you out, though. You need a weapon, I'm your guy. Bricks and baseball bats can only take you so far. Torch them. They burn real easy. Get yourselves a couple of Molotov cocktails, and you can burn up a whole mob of those motherfuckers. You bring me a couple and I can make you a few cocktails, if you catch my drift.
Dobra, mamy zdobyć 5 butelek whisky, więc misję rozpoczynamy jak najbardziej.
I'll give her a shot. Good. I'm gonna need some empty whiskey bottles, vodka, whatever. There should be some around here.
Aczkolwiek wydaje mi się, że ja tyle będę ich miał właśnie.
So you want to burn those bastards or what?
Więc to jest chyba <laughs> szybka sprawa z tą misją.
Good. I'm gonna need some empty whiskey bottles, vodka, whatever. There should be some around here.
Okej.
Good. I'm gonna need some empty whiskey bottles, vodka, whatever.
Tak pewnie parę razy będę musiał zrobić i pewnie będzie misja zakończona.
There should be some around here. Good. I'm gonna need some empty whiskey bottles, vodka, whatever. There should be some around here. Good. I'm gonna need...
Żeby już nie słuchać tego dialogu co chwilę.
Good. I'm gonna need some...
Możemy sobie to przewinąć.
Good. Good.
I co? Koniec? Koniec. Koniec jest, ale nic mi nie wyskoczyło, że jest misja zakończona. Zobaczymy sobie w zadania, co tu jest. Czy w zadaniach... Nie no, w zadaniach i cały czas jest to widoczne. No okej. Tu już nam się nic nie wyświetla. Więc sobie to darujmy. Pewnie później się to wyjaśni co i jak. Dobra, w międzyczasie co? Naprawimy sobie bronię. Tylko jedną broń. Czy ulepszyć możemy? Nie możemy, stworzyć też nie możemy. Okej. To co? Co my mamy za zadania dzisiaj? Zrobimy sobie najpierw poboczne. Okej.
Zdobądź wodę dla Kim. Kurczę, tą wodę też pamiętam, że dawaliśmy. Nie wiem, czemu to tak cały czas widnieje, a już nie można nic zrobić. Dobra. Aha, i to są wydarzenia, a misje poboczne mamy tutaj. Czyli porozmawiaj ze Stanleyem. Zacznijmy od tego prostszego. Porozmawiać ze Stanleyem widzę nie mogę, bo nie mogę śledzić zadania. Dobra, nam się trochę tu zaczyna komplikować to wszystko. No dobra, ale mamy jakiś wskaźnik. Teraz co on nam pokazuje? Aha, porozmawiaj ze Stanleyem. Okej, czyli Stanley jest head daleko od nas. Okej, to co? Fura i lecimy.
Damn, I need to sit down.
Okej. To jest teraz. Trochę nam zwariował GPS. I teraz pytanie, czy nie będę musiał iść dalej na piechotę. Dobra, tak chyba zrobimy. Będę już kombinował. Pytanie, czy przejdę.
O kuźwa. Dobra, darujmy sobie ich. Są te wielkoludy. Spoko. Zabrakło staminy, żebym mógł odskoczyć. Ta się zajęła jedzeniem. Dobra.
Where the hell am I? Oh, yeah, it's coming back to me now. I was chased in here by a mob of bloody maniacs. I was able to lock 'em out, but I had to kill the bloody bartender. The crazy git was trying to bite me. Didn't have nothing to eat, but I had a hell of a lot to drink. But now I'm all out and hungover as hell and need a bit of the hair of the dog that bit me, huh? Think you can find me some more booze? I'll make it worth your while.
Kolejna misja z alkoholem. No dobra. Czyli obstawiam, że od razu będę mógł
Sure.
Good.
dać ten alkohol.
I'll wait here if you don't mind.
Bo jednak z tego co pamiętam dosyć dużo go zebrałem.
I'm not really up to moving around.
Dokładnie.
Oh, I just need a drink to get myself even.
Aha.
Find me a bottle or two and I'll pay you.
Czyli jednak za mało. Dobra. Szukamy wtedy. Stawiam, że... Aha, dobra, mam wskaźnik, więc jest ułatwienie. Gdzie mogę tego szukać?
Ajajajajaj.
Oh, this shit's getting tired.
This is Roger Howard on a special assignment on the island of Banoi. I'm investigating illegal logging and clear-cutting that's not only damaging the ecosystem here, but costing the people of Banoi billions. I've been told that my life might be in danger as those behind this illegal activity will stop at nothing to protect their criminal enterprise. As a precaution, I will be leaving a trail of recordings wherever I go, so that if something were to happen to me, the truth would still be told. I'm leaving now to meet with an informant who I believe could rip the lid off of this investigation.
Dobra, posłuchaliśmy sobie jakiegoś tam nagrania. Mamy tą jedną butelkę alkoholu. Obstawiam, że na jednej tej butelce pewnie się nie skończy. No dobra, podejdźmy do niego. To przyjdę w ogóle, kurczę. Jeszcze głupio nie zbłądził. Aha, właśnie. On się znajdował tutaj, czyli idziemy tędy. Że nic mi nie wyświetla, żeby mu dać ten alkohol.
My bloody hands are shaking.
Aha. Ręce ci się trzęsą, no to... Okej. Widzę, że potrzeba więcej. No dobra, szukajmy wtedy.
Hell, worth taking a look.
Bo jednak trzeba było wziąć misję główną zamiast tą poboczną.
Whiskey, rum, gin, whatever you can find.
Te poboczne faktycznie, nie oszukujmy się, szału nie robią.
A jeśli mam biegać przez ten odcinek, szukać tylko jakiegoś alkoholu, no to trochę bez sensu robi nam się ten odcinek. Dobra, mam kolejny wskaźnik. Mamy dwie butelki. Tu wejść nie możemy. Dobra, wróćmy do niego. To jest aż niemożliwe. Ty aż tyle potrzebujesz butelek. Stary, ty się na wieki wieków jesz. Dobra, jest alko. Aha, czyli mamy flagę. Czyli ta butelka ostatnia wystarczy. Całe szczęście.
Good. I'll wait here if you don't mind.
Dobra.
I'm not really up to moving around.
Jeszcze jedną. Stary. Opanuj się, chłopie. Ile można? Soku byś się napił. Kompotu. O. Świetnie. Mhm. No co jest? Świetnie. Nie ma to jak się zablokować na schodach. Ja pierdzielę.
Anything useful?
Dobra, trzeba chyba wziąć konkretniejszą broń, bo tym łomem to tak widzę szału nie robię.
Z misji na misję coraz silniejsi się robią cwaniaczki.
Come here for a second.
Dobra, nie mam teraz czasu. Muszę gorzały szukać.
Come and get it.
Tak szybko się traci tą staminę, że to jest, nie wiem, strasznie irytujące. Dobra, lecimy. Mam nadzieję, że to faktycznie ostatnia już będzie flaszka, bo jednak co kij to kij, kurde. Cisniesz raz, dwa i już leży.
Anything good in here?
Dobra, mamy jeszcze parę tych flaszek w razie co na zapas. Idziemy do tego ciołka całego. Żeby było śmiesznie, ten alkohol z tych truposzy w ogóle wychodzi, więc trochę mamy uproszczone. Nie, no to są jakieś żarty.
Oh yeah, bringing the pain, baby!
Teraz jak na złość tego alkoholu nigdzie nie ma, tak?
Bar. Więc jak jest bar, to musi być flaszka. Jakaś jest. Ale najpierw energetyk.
Well, what do we got here?
Jeszcze jeden. Konserwa. I flaszka. Dobra, jest flaga. Kuźwa. Naprawdę mam nadzieję, że to już będzie koniec. Dobranoc. Dobra, klucz jest cienki. Weźmy tego sierpa. Nie, to. No, chociaż utnie ręce, więc prościej będzie wtedy ich dobić. Albo głowę utnie. Jeszcze prościej.
Good. I'll wait here if you don't mind. I'm not really up to moving around.
Jeszcze jedną. Mhm. Za te butelki to ja powinienem dostać, nie wiem, kuźwa order.
Ej, no naprawdę jest cienko z tą gorzałą, ja pierdzielę. Pół wyspy będę teraz przechodził, żeby mu gorzałę przynieść. Coś będzie? Czy pokazałoby raczej. Ale są konserwy. Kurde, gdzie tego szukać? Ja pierdzielę. Broń mi się już sypie. No właśnie, zaraz kurde zginę. Dobra, trzeba użyć mołotowa na niego. Gdzie tam jest?
Over here, moron!